Hej, witam w tym krótkim filmie. Jest to film, który jest dokładnie rok po moim pierwszym filmie, którym była muzyka C czterysta osiemnaście Subwoofer Lullaby, która leci aktualnie w tle tego odcinka. Jest to film podsumowujący ten rok, mój pierwszy rok na YouTubie. Więc podsumowując ten rok, jestem małym YouTuberem, ale nie poddającym się i ciągle prowadzącym swoją serię. Chętnie bym podziękował swoim widzom za to, że są, ale prawda jest taka niestety, że ja nie mam widzów. Bo mam jedynie dwieście trzy subskrypcje zdobyte w połowie na shortach. Aktualnie może kilka do kilkunastu osób mnie ogląda regularnie, więc tylko tym osobom dziękuję za to, że jesteście. W szczególności dziękuję mojej dobrej znajomej Majen, której poświęciłem nawet grzybkę na swoim świecie Minecraft. Mam na kanale łącznie około stu godzin watch time'u filmów nie będących shortami. Wyświetleń na całym kanale jest czterdzieści dziewięć tysięcy. Jaki jest mój cel? Chciałbym do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego dobić tysiąca subów, co jest nie lada wyczynem. Bardzo trudnym wyczynem. Jednak się postaram ten cel osiągnąć, publikując dużo kontentu. Właśnie, dużo publikując. Ostatnio mam trochę zastój z filmami, ze względu, że projekty, które robię, są bardzo duże i wymagające czasu. trzydziesty pierwszy odcinek serii Minecraft Adventum planowałem wrzucić w piątek, jednak projekt jest dość czasochłonny i film będzie dopiero we wtorek. Na wakacje mam kilka planów, takich jak na przykład wakacyjna seria, która jednak póki co stoi pod dużym znakiem zapytania. Czemu stoi pod znakiem zapytania? Głównie czas. Do końca wakacji na Minecraft Adventum także planuję tak na serio ruszyć z budową mojej bazy. Jednak projekt jest przeogromny i zajmie dużo czasu. Tak więc to było takie krótkie i szybkie podsumowanie roku. Spodziewaliście się czegoś więcej? Sorki, zawiodłem was. Na razie.